Hejka pandki, z tej strony Nataszka! Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem z Gacha Life. No niestety, chciałam nagrać drugie, ale no. Taki Jojo, jeden z naszych ekip, jakby ktoś nie wiedział, bo zakłada ekipę. Zakłada się z Jojo, mnie i jeszcze Diany. Jeszcze poszukujemy kogoś. Ale jeszcze nie wiem, czy on na pewno się, czy ktoś jeszcze się pojawi, więc wiecie. Więc nie przedłużając, zapraszam was do odcinka. W dzisiejszym odcinku chciałabym wam opowiedzieć trochę o sobie. No i powiedzieć o takich ważnych kwestiach, typu, no ten filmik nie będzie za długi, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Więc okej, ja zmienię sobie tło, no i będziemy zaraz się widzimy. Taką małą, krótką przerwę. <laughs> Jak widzicie, jesteśmy w górach pięknych. Wiem, trochę, no nie powiem, nie są za ładne, ale muszą być takie. Głównie z tego powodu, ciekawa jestem, czy mnie zaraz tu nie przejedzie samochód. O nie, Jojo. Jojo, jak ja ci mówiłam. Ze względów technicznych zostawiam was tutaj, a wy idźcie, bo ja uciekam przed tym. Uff, na szczęście już zwiałam gdzieś. W tym lesie powinien być Jojo, ale mam nadzieję, że go tu nie będzie. Natasza, stukam twój ulubiony wazon. I teraz nie mamy co do domu ekipy przywieźć. <laughs> Jestem mądry. Jak ja zaraz pójdę do twojej nauczycielki i jej powiem, że ściągałeś na lekcjach matematyki, to dopiero się zdziwisz. Nie, błagam, nie mów. Przez to, że dostałem szóstki, nie mogę. A wiesz, jak moja mama się dowie, to będę miał przechlapane. No to co z tego? Co ja ci poradzę? Jojo nie chce ciebie. Jojo chce inną siostrę. Ale co ja ci nie odpowiadam? Skarżę na ciebie, obwiniam cię na wszystko. Czego jeszcze chcesz do życia? A więc tak, wszystko ci zaśpiewam w tu piosence. Jojo chce lepszą siostrę, która umie wszystko i może na mnie nie skarżyć. Przyznaje się do wszystkiego, nic nie mówi mamie i tylko na siebie naskarża, naskarża. Jestem słodki i brzydki.
Hej, hej. Jojo, ogarnij się wreszcie, bo ja nie wytrzymuję, tylko karę ja muszę zmywać, a ty ciągle nie. Czy ty wiesz, co moja mama mówi, kiedy ty płaczesz, a ja jestem wszystkiemu winna? Niedawno się odczepiliśmy od siebie. Musiałam z tobą chodzić, musiałam z tobą spać. Wiesz mi, jak było trudno. Jeszcze twoje, jeszcze twoje chrapanie ja nie znoszę, a ty ciągle gadasz, gadasz, jakbyś nie magał. Proszę, przestań. Nie? To, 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 to. Proszę, przestań, ja nie znoszę cię, nie znoszę cię. I jeszcze wtrąciłeś się na mój odcinek, nek, nek, więc co zrobić ja mam cicho, siedź Natasza. Dobra, to chyba na tyle z tego odcinka. Reszty ja wam nie pokażę, bo może być drastycznie. Więc pa, pa. Papatki. Nie śmiecatki. <laughs> Przynajmniej będę miała spokój. Ja uciekam. Oki, pa.